Mówiłem już o tym tutaj na kanale, że moja droga do nagrywania była długa. Trwała gdzieś około 2 lat. Mówiłem sobie, tłumaczyłem sobie to w ten sposób, że nie mam wystarczająco dobrego sprzętu i tak dalej. Odwlekałem to w czasie. Dopiero mój przyjaciel, który pytał mnie co tydzień, kiedy podcast, kiedy podcast, sprawił, że ten pierwszy został nagrany, opublikowany i już poszło. Przełamałem pewną barierę. Pierwsze podcasty były tylko w formie dźwiękowej. Ostatnio są już to głównie filmy z obrazem. Doszło do tego, że kilka ostatnich filmów opublikowałem w internecie, nawet ich nie oglądając. Czyli moja wiara w siebie rośnie. Też bardzo pomogli mi w tym ludzie, którzy mnóstwo ciepłych i pięknych słów tutaj wypowiedzieli, napisali na temat tych filmów. Bardzo Wam za to dziękuję, bo to jest takie potwierdzenie z zewnątrz, że to jest okej, że to jest w porządku, że ja jestem okej. Oczywiście to powinno wypływać ze mnie samego, ale ponieważ gdzieś zostałem tak ukształtowany na przestrzeni lat, prawdopodobnie gdzieś w młodości, w dzieciństwie, gdzieś z jakiegoś powodu tej otwartości we mnie nie było. W niektórych ona jest, oni gdzieś od małego z łatwością pokazują siebie, swoją ekspresję, siebie prawdziwych, inni są gdzieś pozamykani. A ważne, żebyśmy tą drogę, jeżeli mamy ochotę, przeszli, czy to w formie filmów, czy w jakiejkolwiek innej, żebyśmy potrafili być sobą, żebyśmy pokazywali siebie prawdziwych, bo wtedy jesteśmy tak naprawdę szczęśliwi. Każdy z nas tego chce. Chce czuć się wystarczająco dobry. Chce czuć się akceptowany, kochany. Dajmy to sobie sami sobie samym. Bo to jest jedyna droga tak naprawdę. Inni nam mogą pomóc. To jest bardzo pomocne. Gdy ktoś nam to okazuje, no to my wtedy się czujemy od razu tacy właśnie pewni siebie, kochający siebie. Tak więc to jest taki miks. Naprawdę warto przełamywać ten opór, wychodzić ze swojej strefy komfortu, bo tam po drugiej stronie jest piękny świat.
Wszyscy tego chcemy. Mam nadzieję, że moja strefa komfortu będzie się poszerzać i będę robić rzeczy, których dziś się boję, będę je robił, bo na to mam ochotę i po to tu jesteśmy, żeby tego doświadczać. Z jednej strony w poprzednim filmie mówiłem o tym, że jesteśmy częścią Stwórcy, że jesteśmy absolutem i to jest piękna perspektywa i tak jest. Z drugiej mamy ten umysł, te programy, tą podświadomość, która gdzieś tutaj takie ograniczenie na nas nakłada, takie kajdany, żebyśmy nie byli sobą, żebyśmy nie robili tego, o czym marzymy, nie szli za głosem serca. Tam są takie programy wgrane przez społeczeństwo, przez tutaj charakterystyczne dla danego narodu, jakieś przekonania. Czy nam to służy? Czy nam to pomaga? Słuchajmy tego, co mamy w sobie. Kroczek po kroczku. Wychodźmy ze swoich stref komfortu. Jestem bardzo szczęśliwy. Pawle, bardzo Ci dziękuję, że pytałeś, kiedy kolejny film. Marcinie, dziękuję Ci, że nagrałeś ten pierwszy film. Dziękuję Ci, że zacząłeś nagrywać wersję wideo. Zacząłeś się publikować. Dziękuję Wam, kochani, za to, że takie piękne komentarze, czy to w wiadomościach prywatnych, czy pod filmami mi wysyłacie. Było dla mnie bardzo potrzebne. Ja dzięki temu nabrałem wiary w to, że to, co robię, jest fajne, że ja mogę, że nikt mnie tu nie zje. <laughs> Prawda? I jestem szczęśliwy, bo chciałem to robić i gdzieś, czy ja to będę robić do końca życia? Nie wiem, ale przełamałem swój opór. Teraz mogę. Gdy będę chciał coś opublikować, nagrać, po prostu wezmę kamerę i nagram, powiem, opublikuję. Mam taką możliwość. Poszerzył się mój wachlarz wyrażania siebie, możliwości, które mam. Warto było. Ja jestem bardzo szczęśliwy. Bardzo się cieszę, że otworzyłem ten kanał. I ciekaw jestem, w którą to jeszcze stronę pójdzie, jak bardzo będę w tych filmach sobą. Czuję, że już jestem coraz bardziej. Tu nie ma żadnych dubli, tu nie ma żadnego montażu. Bardzo mnie to cieszy. Taki chcę być. Chcę być sobą na maksa, bo wtedy życie jest piękne. Po prostu to jest kwestia tego, jak my bardzo kochamy siebie, jak bardzo czujemy się właśnie warci tego pięknego, wspaniałego życia. Cokolwiek jest twoim lękiem, to jest to tylko przekonanie, tylko program w twojej, w mojej, w naszej podświadomości. Przełam to, cokolwiek to jest. Być może ty nagrywasz od 15 lat profesjonalne materiały telewizyjne.
Okej, ale każdy z nas ma jakieś ograniczenia. Jeżeli tylko mamy ochotę, to przełamujmy je, bo warto, warto. Ola, ja cię zapraszam do wspólnego filmu. Gdy tylko będziesz miała ochotę, gdy tylko <laughs> będziesz chciała, to nagramy piękny film, bo robisz cudowną rzecz i pokażemy ją razem światu. Dobrze? Umawiamy się? Daj mi znać, Ola, gdy będziesz miała ochotę. I słuchajcie, to jest jeszcze jedna fajna rzecz. Ja zawsze jak oglądam coś na YouTubie, to zawsze tam daję lajka, jak mi się coś podoba, piszę jakiś komentarz, bo wiem, że być może ten autor tego potrzebuje. Właśnie to jest tylko przykład. Dajmy innym tą taką wiarę w nich samych. I potem już pójdzie. Więc jak widzisz kogoś, że ktoś coś fajnego robi, że ktoś się stara, to niezależnie od tego, na jakim etapie, niech to będzie szczere oczywiście, prawdziwe, ale daj mu od siebie ten uśmiech, to ciepłe słowo, okaż mu tą sympatię, powiedz mu, że coś ci się podoba. Jeżeli ci się podoba oczywiście, w każdym człowieku jesteśmy w stanie znaleźć coś pięknego. Więc bądźmy po prostu takimi ludźmi, którzy chodzą po świecie i w każdym bracie i w każdej siostrze dostrzegają coś pięknego. Jeżeli czują serduchem, że jest ku temu przestrzeń, to niech to okazują, niech to przekazują, po to, żeby pewność siebie tej osoby się podnosiła. Niech ona ma jak najwięcej takich sygnałów z otoczenia. Jeżeli nie można tego powiedzieć słowem, to można to wysłać serduchem do kogoś. Po prostu ludzie to odbierają, my to odbieramy, nawet jeżeli nie tym aparatem słuchowym, to po prostu wibracyjnie. Dobrą intencję, jakieś dobre słowo. A wysyłajmy to, niech tego będzie jak najwięcej w przestrzeni. Wtedy oczywiście to do nas też wróci. Inni będą też nam mówić takie rzeczy, które nam pomogą wzrastać, nam pomogą wychodzić z tych stref komfortu. Oczywiście główną pracę musimy wykonać sami. Pracę ze sobą, ze swoją podświadomością. To my musimy być tą osobą, która wierzy w nas. Otoczenie może nam bardzo pomóc w tym wszystkim, więc jest takim dodatkowym czynnikiem. Bądźmy właśnie tym otoczeniem, które pomaga innym ludziom. Okazujmy im właśnie naszą sympatię. Mówmy ludziom, że coś fajnego zrobili, że są w czymś świetni, że świetnie tańczą, świetnie rysują, że są zdolni, mądrzy, że są pięknymi ludźmi, pięknymi istotami. W każdym można znaleźć coś dobrego. Wszyscy chcemy to słyszeć, chcemy to czuć. A każdego można zaskoczyć. Gwarantuję ci, że możesz pójść do osoby, która jest bardzo pewna siebie, która odnosi sukcesy, a i tak możesz jej powiedzieć coś takiego, że ją to ucieszy.
Więc niech to będzie nasza zabawa życiowa. Chodzę po tym świecie i każdemu człowiekowi, a szczególnie tym, którzy pozornie na to nie zasługują, to jest w ogóle hit, bo fajnie mówić miłe rzeczy naszym przyjaciołom, znajomym, ludziom pięknym, których bardzo lubimy gdzieś tam, to oczywiście róbmy to. Ale mówmy to też osobom nieznajomym i mówmy to też być może mentalnie, jeżeli nie słowem. Wysyłajmy miłość do ludzi, którzy pozornie na to nie zasługują. Czyli, no nie chcę tu wymieniać, tak, ale każdy z nas wie, że są pewne rzeczy nieakceptowalne. Zarówno w naszych wartościach, jak i w społecznych wartościach. No różni są ludzie, oni są na swoich drogach, ale oni i tak dojdą do miłości, bo wszyscy tam zmierzamy. Wszyscy jako ludzkość, jako każda istota zmierza ku miłości, tylko jesteśmy na różnych drogach. Wszyscy tam dojdziemy, bez wyjątku. Wszyscy pragniemy miłości. Więc wyślijmy to, zasilmy tych ludzi, którzy dzisiaj wołają o tą miłość, zachowując się no, w sposób źle, zły, taki, który gdzieś nie do końca jest akceptowany w naszym postrzeganiu, to jest wołanie o naszą miłość, więc wyślijmy tym ludziom też to. To jest level właśnie taki górny, ale on czyni cuda. No, świat się stanie pięknym miejscem. Czytałem kiedyś, czy słyszałem, że w jakimś plemieniu, jeżeli ktoś zrobi coś złego, to jest brany na środek, reszta plemienia siada naokoło i przez 2 doby wymienia się wszystkie zalety tego człowieka. No i jak on ma potem być zły? On po prostu dostanie tyle miłości od całego plemienia, od całego społeczeństwa, otoczenia, że on chce być z tymi ludźmi, on ich kocha. No słuchajcie, wyobraźcie sobie, siedzicie na środku, <laughs> zrobiliście coś złego. No jak to wygląda w Polsce? No jakiś tam system prawny, tak, to wiadomo. <laughs> Ale wyobraźcie sobie, że siedzicie, jakaś społeczność jest naokoło was i wszyscy opowiadają, co widzą w was dobrego. Znaczy, wy macie ochotę potem coś kontra tej społeczności robić? No, wszyscy się czujemy wtedy częścią. Chcemy, jakby w nas jest dobro. Jesteśmy dobrzy z natury. W naszym rdzeniu jest dobro. Jesteśmy miłością. Więc jeżeli gdzieś ktoś zapomniał o tej miłości, jego umysł to przykrył, to odkryjmy to. Dostrzegajmy w każdym wszystko, co jest najlepsze. Niech to będzie nasza zabawa. Chodzimy po świecie i co fajnego jest w tym człowieku, co jest w nim pięknego.
Powiedzmy mu to, wyślijmy mu to serduchem, okażmy mu to w jakiś sposób. Czy to nie jest fajne? A ile radości dla nas, przyjemności i zmieniamy świat. I możemy komuś zmienić naprawdę życie. Czasem jedna osoba, która w nas uwierzy, może zmienić nasze życie, dać nam tą siłę, ten taki zapalnik z zewnątrz. Widziałem genialny film na YouTubie, chyba Polaka. Gość miał dwie zapalniczki i one normalnie zapalał, działały. Podlinkuję, jeżeli się da, jeżeli znajdę. Opowiem. No jedną zamoczył. Zamoczył to znaczy gdzieś tam w wodzie. No ona przestała się zapalać. Dlatego, że ten taki materiał, który gdzieś tam tą iskrę powoduje, on był zamoczony, ale gaz cały czas był i gaz z tej zapalniczki się wydobywał. Więc, czyli w każdym z nas jest ta miłość, ten rdzeń piękny, tylko z powodu różnych sytuacji życiowych to się nie wydobywa, bo jesteśmy przykryci właśnie, przykryci tym, co jest w naszej podświadomości, w umyśle. I teraz co może zrobić drugi człowiek? Co zrobił autor tego filmu z tą zapalniczką? Wziął drugą zapalniczkę, wziął tą zapalniczkę, która się nie zapalała, ale tam był gaz. I zapalił tą jedną zapalniczkę od drugiej. I tamta też zapłonęła. Bo tam nie było iskry, ale był gaz. Czyli była ta miłość w środku, w rdzeniu. I to właśnie my powinniśmy robić. Powinniśmy być tą drugą zapalniczką, która chodzi po świecie. Powinniśmy, nie powinniśmy, ale możemy. To jest takie przyjemne. To może tyle dać dobrego dla nas, dla świata, dla... Bądźmy tą zapalniczką, która daje innym tą nadzieję, tą iskrę, tą wiarę w nich, tą miłość właśnie do nich. Tak jak mówiłem w innych filmie tutaj, nie zmieniajmy ludzi, nie mówmy im, jak mają żyć, to nie o to chodzi. Niech każdy sobie wybiera swoją drogę. Ale zawsze możemy okazać sympatię, miłość, szacunek, zaufanie, uśmiech. Możemy to zrobić sercem, możemy to zrobić słowem, czynem, prezentem, gestem. W najróżniejszy sposób znajdziemy na pewno dobre, adekwatne do sytuacji rozwiązanie, ale róbmy to. Bądźmy tą zapalniczką, która w innych rozpala miłość. Miłość do życia, do świata, do dobra. Przypominajmy ludziom, właśnie okazujmy, bądźmy tym plemieniem, które siedzi naokoło i szczególnie do osób, które pozornie na to nie zasługują, szczególnie im wysyłajmy najwięcej tych dobrych uczuć.
Wyobrażacie to sobie, jaki ten świat będzie piękny, jeżeli każdy by tak zaczął robić? Zacznij od siebie, bo na to masz wpływ. Daj przykład. Nie mów o tym, znaczy możesz o tym powiedzieć, napisać jako informację, jako pomysł, ale potem zacznij to robić. Czy ja to robię? Mam wielką ochotę. Jeżeli tylko będę o tym pamiętać, bo to jest tak, że za chwilę gdzieś pójdziemy i nasza świadomość, nasza uwaga się przekieruje na coś innego, ale gdy tylko sobie o tym przypomnimy, róbmy to. Dawajmy naszym innym częściom nas, to jesteśmy wszyscy jednym, jak najwięcej miłości. Słowem, uczynkiem, gestem, serduchem. No, będzie tylko więcej piękna, więcej miłości. Wszyscy szybciej dojdziemy do miłości. No po prostu będzie się mnożyć. Miłość ma to do siebie, że się mnoży. Im więcej jej wysyłamy, tym więcej jej na świecie. I żyjemy wtedy w pięknym świecie. Już pomijam, słuchajcie, to, że to do nas wróci i że nasze życie będzie rajem, bajką. Zobaczcie, jak ja się uśmiecham, gdy tylko o tym mówię. Jak to dużo już sama myśl, sama pomysł o tym sprawia radości. Chcecie tego od świata? Chcecie pójść, gdziekolwiek pójdziecie, żeby ludzie wam wysyłali uśmiech, miłe słowo, jakąś pochwałę, ale szczerą, prawdziwą. W każdym z nas można znaleźć coś dobrego. Chcemy tego, każdy by tego chciał. Każdy chce być akceptowany, kochany, szanowany, lubiany. Wysyłajmy to, gdzie tylko możemy. Na ile mamy w sobie te iskry, dzielmy się tym z ludźmi. <laughs> I wtedy my będziemy odważni, otwarci. Ta miłość w nas będzie rozkwitać. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, najpiękniejszego. Niech nasze życie będzie rajem, wspólnym, wielkim rajem naszym i ludzi dookoła nas.